Cześć, witajcie na kanale Biernatkowo-Bananowo. Dzisiaj chcieliśmy pokazać Wam kolejną z naszych egzotycznych rabat. Rabata o tyle nietypowa i różniąca się od tych, które widzieliście wcześniej, że nie znajduje się na naszym ogrodzie, a na terenie przed domem sąsiaduje bezpośrednio z warzywniakiem, który mieliście okazję oglądać na wcześniejszych filmach. Na rabacie można powiedzieć standardowy zestaw, czyli banany Musa basjoo oraz banan Maurelas tak zwany. Na tej rabacie dodatkowo w ubiegłym tygodniu posadziliśmy odmianę banana Grand Nain, który wszyscy dobrze znacie, ponieważ jest to ten banan, którego owoce najczęściej możemy kupić w sklepie. Rabata ma 3 lata, tak jak te wcześniejsze. Powstała mniej więcej w tym samym czasie. Banany hodowane są dokładnie w ten sam sposób. Zimowane również w ten sam sposób. Basioki zimują w gruncie. Z większym lub mniejszym szczęściem i powodzeniem. Akurat na tej konkretnej rabacie w tej zimy straciliśmy jednego z bananów. Natomiast winę musimy wziąć na siebie. Budka nie była odpowiednia. Była dosyć dużo szczelina, przez którą mróz dostał się do środka i niestety jedna sztuka nie dała rady. Natomiast banany Basjoo mają to do siebie, że wypuszczają bardzo dużo małych bananków. Jak przyjrzycie się tutaj bliżej, wszędzie widać małe bananki. Przed nagrywaniem filmu próbowałem je wszystkie zliczyć i wyszło mi około 23 sztuk na tej rabacie. A warto zaznaczyć, że zaczynaliśmy od 3 sztuk. W tym miejscu posadzone były dwa banany Basjoo i jeden maureli. W tej chwili mamy już ponad 20 na samej tej jednej rabacie. Banany obecnie mają ponad 2 metry wzrostu. Natomiast największy wzrost dopiero przed nimi. Sezon tak naprawdę dopiero się zaczyna, przez to, że pogoda była jaka była do tej pory. Więc spodziewamy się, że do końca sezonu około 4 metrów powinno osiągnąć. Serdecznie zachęcamy wszystkich do spróbowania sił w hodowaniu bananów. Naprawdę hodowla jest bardzo prosta. Zimowanie również nie jest specjalnie trudne. Jak się przyjrzycie, zauważycie na tych bananach miejsce, w którym były obcinane przed zimowaniem i zabezpieczone styropianową budą wypełnioną słomą.
Idąc w kierunku domu, widzimy jeszcze jedną rabatę, na której rośnie sobie również maurelasek w towarzystwie pięknej juki rostraty. Dzięki bardzo, pozdrawiam.